Witajcie. Chciałbym zaprosić Was do zapoznania się z filmowym Ursynowem, czyli aż 8 cyklami filmowymi odbywającymi się w Domu Sztuki i w Ursynowskim Centrum Kultury Alternatywy. Na początek 3 seanse, cykle odbywające się w Domu Sztuki. Od 9 lutego ruszyły filmowe poranki, czyli darmowe seanse dla najmłodszych i ich rodzin, które odbywają się w niedzielę o godzinie 10. Kolejny to już 23 lutego. Natomiast od 18 lutego raz w miesiącu zobaczycie wielką piątkę amerykańskiej klasyki. Cykl przygotował dla Was znakomity filmoznawca Andrzej Bukowiecki. Darmowe seanse odbywają się we wtorki o godzinie 19. Z kolei w środę od 19 lutego zapraszam na otwarcie cyklu Oscarowe Środy, podczas którego będziecie oglądać filmy, które zdobyły serca widzów i uznanie jury na całym świecie. Przygotujcie się na emocje, wzruszenia, mnóstwo dobrej rozrywki. To będzie prawdziwa uczta dla miłośników kina. Alternatywy również przygotowały dla Was 3 cykle filmowe. W każdy trzeci wtorek miesiąca prezentowane są filmowe nowości w ramach wtorkowej kinofazy. W repertuarze kina studyjnego znajdują się doceniane w Polsce i na świecie tytuły nagradzane na międzynarodowych festiwalach. W jedną wybraną niedzielę miesiąca o godzinie 12 pokazywane są filmy animowane dla dzieci. Są to filmy ostatnich miesięcy w ramach Wielkiego Kina dla Małych. Legit Film z kolei to kino za 5 zł. To specjalne pokazy filmowe dla uczniów, młodzieży i studentów. Wystarczy pokazać legitymację uczniowską lub studencką i przyjść do Alternatyw na wspaniały film. Pokazy odbywają się w wybrane czwartki o godzinie 19. Mamy też dla Was 2 cykle specjalne związane z filmami. Pierwszy to rozpoczęcie trzeciego sezonu dyskusyjnego klubu filmowego, który organizowany jest wspólnie przez Dom Sztuki oraz Ursynotekę. Kolejny zaś to powrót dobrze znanych i bardzo lubianych bezpłatnych seansów filmowych dla dzieci i dla dorosłych. Już w marcu zaprosimy Was do zgłaszania się na losowanie bezpłatnych wejściówek na filmy, które wyświetlane będą właśnie w tej sali w Ursynowskim Centrum Kultury Alternatywy. Na pierwszy ogień idzie seans dla dzieci i film Paddington w Peru, który odbędzie się 21 marca o godzinie 18, a kolejny seans to film dla dorosłych, czyli Rozgrzeszenie, na który zaprosimy Was 1 kwietnia o godzinie 18. I to nie jest żart. Szczegóły poszczególnych cykli, w tym harmonogram spotkań, znajdziecie na stronach Urzędu Dzielnicy Ursynów, Ursynowskiego Centrum Kultury Alternatywy, Ursynoteki oraz Domu Sztuki oraz także na ich profilach facebookowych. Do zobaczenia na fotelach kinowych.